Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii z Rimworlda. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku, no, zrobiliśmy sobie taką małą bazę, zrobiliśmy pierwszą farmę, zrobiliśmy również pierwsze plany. No a w tym towarzysze, w tym odcineczku będziemy pewnie rozbudowywać to, co zrobiliśmy. Może zaczniemy się nawet wkopywać już w tej jaskini, choć nie wiem, zobaczymy. No ale na razie, towarzysze, musimy zrobić nazwę wioski. Z racji tego, że faktycznie tak będę robił te odcineczki naprzód, to po prostu, towarzysze, jak no, będę widział w komentarzach te wasze propozycje, to po prostu zmienię sobie później w opcjach nazwę kolonii. No na razie, towarzysze, sobie jakąś wylosuję. Na przykład na co? Na jakieś takie... No w sumie czemu nie? A tutaj jakąś nazwę osady. O, w sumie mi takie coś pasuje, no ale towarzysze, oczywiście jak dacie jakieś propozycje w komentarzach, czy coś tego typu, to ja oczywiście się ustosunkuję do tego i zmienię nazwę kolonii w opcjach, no ale na razie, towarzysze, zaakceptuję. W ogóle też, towarzysze, jak sobie spojrzałem na poprzedni odcineczek, no to jednak jestem ciut głośno, więc może trochę przyciszę tą grę, żebyście jednak no mogli sobie po prostu posłuchać dźwięków z gry. Ja i tak jestem dosyć głośno, więc sądzę, że może po prostu to wam, nie wiem, będzie się wam przyjemnie oglądało, no coś tego typu, tak mi się wydaje przynajmniej. Jak coś tam, to piszcie w komentarzach, to w następnych odcinkach, jak skończę nagrywać pod rząd, to po prostu się, no po prostu zmienię w opcjach dźwięk muzyki i w ogóle. A jak w ogóle wygląda aktualna nasza sytuacja? No aktualnie brał tutaj, no w sumie nie, no kupię sobie drewienko, jest, no o, no normalnie, w sumie teraz sobie pomyślałem, towarzysze, że w sumie dlaczego by nie zrobić może tutaj po prostu naszego miejsca, gdzie będziemy sobie tutaj, towarzysze, tutaj oczywiście robić różne rzeczy związane z jedzeniem. Tutaj zrobimy jakąś kuchenkę, tutaj walniemy sobie stół rzeźniczy i myślę, że wszystko powinno być wtedy fajnie. To sobie rozbierzemy te elementy, one nam nie będą potrzebne. No w ogóle też widziałem, że jest głośno klawiatura u mnie trochę na odcineczku, więc może będę próbował w sumie tymi przyciskami, ale jeżeli faktycznie będzie jakaś nagła sytuacja, no to będę spacją sobie zatrzymywał. No dobra, to na razie niech oni tutaj sobie zniszczą te wszystkie ściany, to zaraz sobie przyjmiemy. Okej. Zawsze trochę nam się przyda stali. Bezczynni koloniści. No w sumie oni tak idzie spać i tak.
Dobra, jakie zrobimy tutaj plany? Na pewno będziemy chcieli, towarzysze, aby stół rzeźniczy był gdzieś na przykład tutaj. Sobie przeniesiemy tak, a na przykład piec. Piec elektryczny byłby fajny, ale może na razie zrobimy sobie, towarzysze, zwykły piec. Ustawimy tutaj. No w sumie, tak sobie myślę, co byśmy to mogli jeszcze zrobić takiego? No myślę, że na pewno w sumie moglibyśmy już zacząć zrobić sobie takie podstawowe defensywne umocnienia. Więc na pewno jak to ustawimy? Myślę, że sobie przedłużymy to, zrobimy sobie tutaj i tutaj jakąś linię, bo tu jednak jest dużo drewna i w przyszłości, towarzysze, będziemy mogli sobie zrobić tutaj wielką farmę albo jakiś po prostu inny budyneczek lub nawet statek, nie wiem, zobaczymy jeszcze. A jak na razie, ustaw mi... Nie, nie chciałem drzwi. Chciałem, żebyś mi ustawił ścianę. O właśnie, ustaw mi ścianę tutaj. Ustaw mi ścianę tutaj. Ściana też mi się przyda. Tak mniej więcej tu. Chociaż nie, nie, tutaj nie. Tutaj nie miało być ściany. A kolejną ściankę sobie ustawimy tutaj. O, proszę bardzo. I tutaj sobie odetniemy tak o. I to będzie chyba najlepsza opcja, żeby się zablokować. Tutaj, towarzysze, zrobimy sobie taki właśnie przesmyk, no, który będzie trochę śmiercionośny dla naszych wrogów, ale to spokojnie, mamy jeszcze czas na takie rzeczy. No dobra, moi koloniści na razie sobie śpią. Drewna będziemy dużo potrzebowali, ale drewna mamy tutaj 800 wykopanego. No to spokojnie, myślę, że nam powinno starczyć na te rzeczy, które aktualnie posiadamy. Niech oni sobie już zaczynają tutaj tworzyć te rzeczy. Tutaj będzie potrzebna stal. Czy oni już zaczynają tutaj... Nie, oni nadal ścinają te drewno. Może w sumie na razie anuluję im te rozkazy, bo jednak mamy już dość drewna, jak na nasze potrzeby aktualne. Tutaj Rusjan się modli, dobrze. Przydałaby nam się rozrywka, tak. Na pewno przydałaby nam się rozrywka, więc towarzysze, weźmiemy, zrobimy ten kołek, który po prostu pozwoli naszym kolonistom rzucać podkową. To zawsze będzie w sumie jakaś taka rekreacja dla nich. I myślę, że to nam się może przydać. Tutaj już pierwsze, widzę, zapory są robione. To dobrze, nawet bardzo dobrze. A te dwie jeszcze sobie poczekają. <clears throat> Choć już widzę, że powoli zaczynają, tak, już powoli zaczynają tworzyć tą drugą zaporę, która nam po prostu pomoże z ewentualnymi najeźdźcami później. No dobra, więc niech oni tutaj robią tą zaporę. Tutaj będą przenosili ten kamień. Tutaj już widzę, ile wyrosło. 57%. O, i właśnie to proszę. Pierwszy najazd. No na razie jakiś taki... Nie wiadomo kto jest, więc od jakiej strony on będzie szedł? On będzie szedł od góry.
Czy uda nam się naszemu koloniście? Nie, nie uda mu się zbudować. <clears throat> Więc tak, zbierzemy towarzysze kolonistów i zbierzemy się gdzieś tak mniej więcej tutaj. W ogóle Rusian, niech on od razu atakuje, no bo on jednak jest wyspecjalizowany w walce wręcz, więc co? Więc będzie mu po prostu łatwiej. Tutaj od nas już biegną, niestety nam trochę tutaj Makera będą atakowali. Może tutaj Browna ustawimy mu tutaj. A ciebie ustawimy, żebyś uciekał za rzeką. Aj, nie, niestety udało mu się powalić naszego Makera. Dobra, udało nam się, towarzysze, odeprzeć atak. Więc właśnie możemy go uwięzić. Czy my chcemy go więzić w ogóle, towarzysze? To jest dobre pytanie. Na razie myślę, że nie. No ale on by się nam do czegoś przydał. No to jest taka szczera prawda. On by się do czegoś przydał. Tylko do czego? Możemy go zwerbować. Jakie on ma statystyki? Jest dobry w strzelectwie. No i w sumie w walce wręcz. Troszkę w gotowaniu, więc może spróbujemy go zwerbować. Tylko gdzie by... No jeżeli w sumie to jeszcze bardzo byśmy potrzebowali, to możemy tutaj. Znaczy no tak, oczywiście chwilowo. Na razie tutaj oczywiście bez końca weźmiemy, a tutaj sobie zlecimy, żeby gotować proste dania, tylko nie te, tylko proste dania. I to bez końca sobie ustawimy. Chociaż nie, żebyśmy mieli przynajmniej 10. Ty już będziesz go ratował. Kurczę, nie wiem, czy go brać. Musielibyśmy na niego wykorzystać jakieś rzeczy. Nie, chyba, że nie będziemy go chcieli na razie brać. Na razie sobie weźmiemy po prostu te itemki, które tutaj mamy. O, w ogóle tutaj... A nie, to jest chyba jedzenie naszego kolonisty. No, zaraz nam się odtrzyma tu czas właśnie. Oni idą się położyć, bo oczywiście są troszkę tutaj pobici. Zaraz ich tu ktoś może opatrzy. Tak, właśnie będą nas opatrywać. On za 4 godziny by umarł, więc no, przyda się go opatrzeć na pewno. No, trzeba go opatrzyć właśnie. No, niech oni go opatrzą. No, a ty będziesz umierał. Szkoda mi, no ale trzeba, musisz umrzeć. Musisz umrzeć, towarzyszu. Zaatakowałeś kochanego marszałka, no to niestety skaże cię na śmierć w męczarniach. No i umarł. W ogóle odcięliśmy mu lewą nogę, a nie, rozcięliśmy. To jest rozcięcie złamianie, co ciekawe.
<laughs> No dobra, na razie niech oni sobie idą spać, towarzysze. Widzę, że w ogóle tutaj naszego opatrzą. Czy to jest sens? W sumie mogą opatrzyć mu tą lewą nogę, jednak ten siniak. Czemu nie? 42% to zawsze coś. A tutaj sobie pocieszyłem. To w sumie towarzysze zawsze jest dobrze. Zawsze jakieś tam motywacje, intensywny ból. To zaraz minie. Przynajmniej powinno zaraz minąć. Plus jest taki, że jest w naszej chatce, no w naszym domku tymczasowym wygodnie. Więc nie ma tego złego. A teraz najważniejsze to żeby oni zrobili tą zaporę tutaj. Jak oni zrobią zaporę tutaj, to już mogę... No i w sumie tutaj też. A nie tutaj, tak, tutaj też już będzie zaraz zapora. Bo później tutaj to może będę mógł zrobić sobie korytarz śmierci, który będzie przepiękny. Aha, dobrze. Dobrze, dobrze. Ta małpa już zgniła, więc już nie będzie sensu jej tutaj oprawiać. Szkoda. Drewienko jeszcze tutaj przenosimy. Kurczę, już mało tego mamy, tak jak patrzę. Mało pożywienia. No, niedobrze, niedobrze. Niedługo trzeba będzie zrobić te pomieszczenia tutaj. No, ale na razie niech oni skończą te podstawowe rzeczy, które tutaj zaczęli robić. Ty nie jesteś przypisany do budownictwa. A kto jest przypisany? A, mało osób jest przypisanych do budownictwa. No to trzeba to zmienić w tym wypadku. Jak mamy wolnych ludzi do pracy, no to dlaczego by nie? Co ty idziesz robić? Przenosić drewno, dobra. No to jak na plan to w sumie rób to. Tak, bo on chce tutaj na dole to zrobić. Więc to, że jaki jest mój plan odnośnie tego korytarzyka? Już wam mówię. Więc na początku zrobimy sobie, wyciągniemy tutaj te niepotrzebne kawałki. Zrobimy sobie plan. Jak to będzie wyglądało? Zrobimy taki korytarzyk. Tutaj będzie wchodził. Czy tak chcemy? Nie, zrobimy tutaj na dwa to. Więc... Czy tak? Nie no, będzie trzeba zrobić to tak mniej więcej. O, towarzysze. I to będzie taki mój korytarzyk śmierci. Zaraz zobaczycie, towarzysze, jak to będzie wyglądało. Myślę, że nawet chyba trzeba będzie wyciąć to tutaj, żebyśmy mogli zrobić kolejne tutaj rzeczy, które mam w planie. Czy ja to zrobiłem jako jedno? A, no to fajnie. Nie miałem tego na myśli oczywiście, żeby zrobić to jako jedno. Muszą być przynajmniej dwa miejsca. Trzeba zapamiętać. Tutaj zrobimy takie coś. Tutaj będą dwa, to nawet będzie trzeba trzy tutaj wyciąć. Trzy tutaj miejsca. Czy no wyciąć, to po prostu zrobić miejsce. Jak to będzie wyglądało po tym? Tutaj będzie, więc zrobimy to tak, że to będzie leciało tutaj.
Ojojoj, coś mi się myszka przewinęła jakoś dziwnie. Tutaj dwa miejsca, więc to poleci znowu tutaj. I ostatnia rzecz będzie... To w ogóle będzie takie zablokowane. O, i ostatnia rzecz będzie to jeszcze tutaj. Ale oni to później wytną. <clears throat> I tutaj to jeszcze będą wszędzie pułapki. Na tym terenie będą wszędzie pułapki. No i jak sami możecie się domyślać, jak będzie ktoś tu przechodził, tutaj będzie jedna pułapka, tutaj druga. AI nie jest tak inteligentne, żeby aż tak łatwo przechodzić między tymi pułapkami, więc towarzysze, no, myślę, że sami rozumiecie, co mam na myśli. Co oni tu naprawiają? A, to jest tą stal naprawiają. Dobra, niech to naprawiają w sumie. Górnicy, no tak, tutaj jest tych dwóch, brał, to on nie pasuje do tego. Więc poczekamy, aż Rusjan tutaj zacznie kopać. Znaczy jak wykopie po prostu te całe terytorium. A tutaj ktoś już może w sumie zacząć tworzyć struktury z drewna, więc na początek tutaj zróbcie jedną strukturę, tutaj drugą. Tutaj w ogóle możecie zacząć robić trzecią. Najgorsze jest to, że zaraz będziemy musieli zacząć polować. Niestety to są fakty, towarzysze. To są fakty. Na nosorożca nie wiem, czy bym chciał polować, choćby było z niego dużo mięska. No i to jest fakt. Najłatwiej to by było na szczura, no ale na szczura no to też dużo nie zdobędziemy jedzonka wtedy. Tu są alpaki, więc teoretycznie możemy na nie spróbować zapolować, ale nie wiem, czy one nie atakują w stadzie przypadkiem, jak się je zaatakuje. Tego dokładnie akurat nie pamiętam. Trudno. Może też w sumie zaczniemy rozkopywać to, żeby jednak tutaj było takie ładne po dwa. Tutaj będzie... Tutaj też sobie takie rozkopiemy, żeby jednak było fajne przejście, bo jednak nasi koloniści towarzysze też będą tutaj przychodzić. Jak na przykład by się tu rozbił jakiś statek czy coś i jakbyśmy chcieli z niego części zdobyć, no to jednak by nam się tutaj przydało to. No, nasi koloniści póki co śpią. Jak tam nasz maker? Jak on się tam trzyma po tym wszystkim? No widać, że kość, no wszystko się zrasta. Tutaj rozcięcia jakieś. Tutaj odrażające otoczenie. No będziemy musieli niedługo zrobić jakieś... Znaczy, no nie będziemy musieli zrobić podłóg, tylko będziemy musieli tutaj zacząć kopać. No zanim my zaczniemy kopać, to jednak trochę minie, bo jednak chciałbym, towarzysze, przygotować tą obronę. No bo to jednak jest ważne. Obrona jest jednak bardzo ważna na samym początku. Później możemy sobie zacząć tutaj rozkopywać to wszystko. I co ciekawe, tutaj mamy rudę srebra. W sumie to dobrze, bo srebro, towarzysze, to jest nasza waluta w tej grze. I dzięki tej walucie będziemy mogli sobie kupywać różne superstale i tego typu rzeczy. Co dziwne, nie można handlować złotem. Trochę szkoda, no ale trudno. Uznajmy, że no niestety się nie da.
Tutaj niech nasz Rusjan rozkopuje. Szkoda, że Brał nie może kopać, to on by się tutaj bardzo mocno przydał. Plus jest taki, że chociaż zdobywa tutaj doświadczenie, Rusjan przy czym? Przy górnictwie. Ile on już tutaj ma? 7. poziom niedawno wbił, więc chociaż o tyle dobrze. Tutaj zrobimy kolejny plan, dokończymy. A widzę, że tutaj skończyli, więc tutaj weźmiemy już kolejne struktury sobie zrobimy. Okej, tutaj raz, dwa, czyli tutaj w sumie nie trzeba odtąd, tylko już mogę odtąd. Nie, tutaj jeszcze jest za mało. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, jakoś taki zamyślony chyba byłem. Bo to trzeba znowu tutaj rozkopać. No dobra, w sumie i tak to, że taki korytarz śmierci jak na razie wygląda dobrze. Znaczy, no przynajmniej na aktualny poziom, no bo jednak przeciwnicy jak na razie towarzysze są słabi, ale później jednak ten korytarz będzie musiał być przedłużony, nie wiem, tak do 8 takich, 10. Więc warto już mieć towarzysze wcześniej takie fortyfikacje przygotowane. Warto też pamiętać, że niektóre typy przeciwników towarzysze niestety umią się przekopać przez takie rzeczy, czyli na przykład nie przechodzą przez te pułapki tak tutaj, tylko one przekopują się tak przez po prostu te całe ściany. Niestety to jest problematyczne, no ale na razie nam to towarzysze wystarczy. Więc tak, mamy tutaj pułapki, no i ustawiamy je standardowo, czyli tutaj jedna pułapka, druga i tak lecimy do samego końca tego korytarzyka. Znaczy no tej dróżki w sumie bardziej. Okej. No na razie coś takiego myślę, że powinno nam wystarczyć. Zrobię przy okazji już no może towarzysze nowe zlecenie co do no żeby wykopać po prostu, wyrąbać może bardziej to drewno, to lepiej zabrzmi. O, przy okazji już pierwsze zbiory wyżu mamy, więc to jeszcze mówię, no to jest bardzo dobry materiał, znaczy no pożywienie po prostu na sam początek jest najlepsze, żeby po prostu sobie już zacząć je robić, bo najszybciej rośnie, a jednak żywi naszych tutaj kolonistów. Już zaczynamy pierwsze sztuki tutaj pożywienia też wytwarzać, więc o tyle dobrze. Tutaj też pierwsze pułapki powstają, tym lepiej dla mnie i dla moich kolonistów. No, wyrąbujcie tutaj, twórzcie nowe tutaj paczki pożywienia. Później sobie oczywiście poszerzymy to. Bardzo dobrze w sumie towarzysze, że tutaj jest gejzer, bo z niego możemy później fajną energię sobie zdobyć. To chyba około 2000, jak dobrze pamiętam. Jakoś tak. Albo może 5000. Dawno towarzysze grałem w tą grę, już nie pamiętam dokładnie. No ale o, tutaj w ogóle jest drugi gejzer, to tym lepiej dla nas.
Okej. Tutaj sobie kolonię, no to towarzysze sami widzicie, nasza kolonia jakoś się rozwija. Jakoś się tam, towarzysze, ustatkowaliśmy aktualnie. No ale na to nadal będzie ciężko. Mamy 800 sztuk złota. Potrzebujemy dużo drewna. Bardzo dużo drewna potrzebujemy. No niestety nie mamy wystarczająco dużo ludzi, żeby towarzysze zacząć tutaj robić, żeby zacząć po prostu kopać to całe drewno. Może jakbym z modami wziął, to bym mógł tworzyć sobie androidy, ale to może, towarzysze, innym razem. Może, towarzysze, na razie innym razem. No bo jednak chciałem pokazać wam taką standardową grę. Później może przerzucimy się na takie większe mody jakieś, ale to spokojnie, towarzysze, jeszcze nie teraz. Na razie niech ta seria sobie trwa. 15 drewna, no malutko. Malutko tego jest 11. No tutaj jeszcze raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pułapek, z czego jedna bierze 45, więc to jest strasznie dużo, jak na jedną pułapkę. No ale jednak taka pułapka, towarzysze, to ona rani, jakbym, nie wiem, jakbym przestrzelił bazuką kogoś. Więc chociaż to jest taki plus. No i co, towarzysze, no niestety tego tuneliku nadal nie możemy wykopać, jednak musimy się przygotować wciąż. Musimy się nadal przygotować, musimy dużo drewna wykopać, materiały pozdobywać, poprzenosić kamienie, żeby było jakoś estetycznie, zrobić jakieś sensowne pożywienie, bo na razie mamy tylko 6, chociaż w sumie 6 to i tak jest sporo, jak na aktualny poziom. No dobrze, towarzysze, ale jak widać, już mamy, towarzysze, 20 minuty odcinka, więc jak na razie oczywiście będę wam dziękował bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam was oczywiście, towarzysze, do subskrybowania, komentowania, lajkowania i oczywiście, towarzysze, zapraszam do następnych odcineczków z Rimworlda. Na razie, cześć!